Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, panowie wnioskodawcy. Dziś udało się zrobić pierwszy krok w kierunku ochrony polskiej własności przed nieuzasadnionymi żydowskimi roszczeniami majątkowymi. Ten krok wykonały środowiska obywatelskie. Wielka szkoda, że nie polscy politycy, którzy rządzą naszym krajem, że zabrakło odwagi i determinacji. Chciałbym w pierwszej kolejności pogratulować i podziękować tym dwustu tysiącom obywateli, którzy podpisali obywatelski projekt ustawy Stop cztery cztery siedem, za ogromny wysiłek, który przez ostatnie miesiące włożyli w to, żebyśmy dziś mogli tutaj się spotkać i w tym bardzo ograniczonym czasie rozmawiać o tej ważnej sprawie. W szczególności chcę podziękować obecnym tutaj na sali Robertowi Bąkiewiczowi i Mariuszowi Piotrowskiemu jako liderom tego ruchu, który się zrodził w polskim społeczeństwie. Oczekujemy poparcia tego projektu, oczekujemy poważnej dyskusji, a nie zaprzeczania istnieniu problemu, jakie zaprzeczanie przed chwilą widzieliśmy ze strony lewicy. Ale także, co ciekawe, ze strony przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości, który twierdził, że Polska nie jest stawiana przed problemem jakichkolwiek roszczeń. No w oczywisty sposób jest. W oczywisty sposób poseł Mularczyk zaprzeczał rzeczywistości. Nie jesteśmy ani jako naród, ani jako państwo nic nikomu winni. To Polska była ofiarą niemieckiej okupacji. Niestety w części, wydaje się, że dość znacznej, międzynarodowych środowisk żydowskich jest odmienna opinia. Wraz z opinią o rzekomej winie Polaków jest również opinia o tym, że Polacy powinni ponieść, podobnie jak inne narody, które były współsprawcami Holokaustu, że powinni ponieść jakiegoś rodzaju zapłatę. Jest to opinia nieprawdziwa, aczkolwiek nie ma sensu zaprzeczać rzeczywistości. Patrzę tu w kierunku lewicy, ale także zupełnie pustych ław pisowskich. Gdzieś wy, wyparował cały klub PiSu. Nie ma nikogo w ławach rządowych, nie ma nikogo w ławach pisowskich. Jest ta opinia i nie ma co jej zaprzeczać, trzeba się z tą opinią zmierzyć. M S Z milczał, kiedy w Ameryce była uchwalana ustawa cztery cztery siedem. Prezydent i premier za każdym razem, jak pojadą do Ameryki, milczą na ten temat. Projekt Kukiz piętnaście w poprzedniej kadencji został odrzucony. Polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości wobec państwa amerykańskiego czy izraelskiego jest polityką prowadzoną na klęczkach. Widać to było podczas konferencji antyirańskiej, na którą przyjechał premier Izraela i tutaj nas obrażał. W tej sytuacji trzeba powiedzieć jasno, regulacja prawna tej kwestii jest potrzebna. Pokazali to Amerykanie. Jeśli oni uregulowali linię swojej dyplomacji specjalną ustawą, to możemy też zrobić to i my. Ochrona polskiej własności nie jest antysemityzmem. Poparcie tej ustawy jest obowiązkiem każdego szanującego i chroniącego polską własność polskiego parlamentarzysty. Oczekujemy poparcia tej ustawy.
Dziękuję.